Teresa Garland dotyczy sygnatury cztery K A osiemdziesiąt jeden przez dwadzieścia cztery, Sąd Okręgowy w Krakowie. Jest to mowa końcowa, uzupełnienie do apelacji o sygnaturze akt cztery K A osiemdziesiąt jeden przez dwadzieścia cztery, Sąd Okręgowy w Krakowie, na rozprawę w dniu dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, godzina dziewiąta pięćdziesiąt, sala L sto trzydzieści. Jest to apelacja na wyrok Sądu Rejonowego w Wieliczce z dnia dwunastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, sygnatura dwa K czterysta pięćdziesiąt jeden przez dwadzieścia jeden. Na wstępie oświadczam, iż wszelkie moje działania, wypowiedzi, ostrzeżenia o możliwych zagrożeniach oraz publikacje miały i mają za cel realizację dobra wspólnego narodu polskiego i państwa polskiego oraz ochronę człowieka przed terroryzującą obywateli narodowości polskiej przemocą instytucjonalną państwa i jego funkcjonariuszy, jak i zapobieżenie aktom przeciwko państwu polskiemu, a więc i zapobieżenie jego rozbiorowi i utracie polskiej państwowości w wyniku działań wrogich Polakom zamieszkujących w Polsce etnicznych mniejszości. Uważam, że proces w wyżej wymienionej sprawie został ukartowany. Po pierwsze, z powodu mojej walki o bierne prawa wyborcze dla narodu polskiego do indywidualnego kandydowania na posłów do Sejmu w wyborach w celu umożliwienia narodowi polskiemu dostania się do władzy we własnym kraju. Ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent uprawnionych, czyli ponad dwadzieścia dziewięć milionów Polaków, nie ma de facto prawa do kandydowania na posłów do polskiego Sejmu. Każda wyłaniana władza po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku była wynikiem magdalenkowego spisku i nigdy nie stanowiła reprezentacji narodu polskiego. Władzę w Polsce sprawowała de facto etniczna, wroga Polakom żydowska mniejszość. W archiwach sejmowych i w I P N-ie są dane o ich pochodzeniu.
Fakty to również potwierdziły w sposobie sprawowania przez nich władzy w Polsce. W każdej sprawie działali oni prawie zawsze przeciwko narodowi polskiemu i przeciwko interesowi państwa polskiego, ostatecznie bezwzględnie je okradając. Po drugie, uważam, że proces przeciwko mnie został ukartowany również z powodu mojej walki o prawo człowieka do życia dla Polaków w Polsce, we własnym kraju, gdyż po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku Polacy w wyniku stworzenia przez wrogich narodowi polskiemu polityków niemożliwych warunków do funkcjonowania, egzystencji i prowadzenia działalności gospodarczej w celu przeżycia, na przykład poprzez horrendalnie wysokie opłaty Z U S, Polacy zmuszeni zostali do emigracji. Wyrzucono Polaków z ich własnego kraju. Jest to zbrodnia przeciwko ludzkości, dokonana w białych rękawiczkach przez grupę spiskowców trzymających w Polsce od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku władzę. Tymi, którzy stoją na straży tego haniebnego procederu, są prokuratorzy i sędziowie. Wyżej wymieniony proces przeciwko mojej osobie uważam za polityczne prześladowanie. Jest to de facto atak na Polskę. Uważam, że w całą tę sprawę zaangażowali się wewnętrzni wrogowie Polski. Z uwagi na dominację żydowskiego pochodzenia prokuratorów i sędziów w polskich sądach i w związku z tym, że sprawa ta ma związek z prawem o tak zwanej mowie nienawiści, wykorzystywanym przez Żydów i Ukraińców w celu eliminowania z życia politycznego polskich patriotów za pomocą skazujących wyroków za nieistniejące, wymyślone przestępstwa, uważam, że nie ma aktualnie szans na uczciwy proces. W związku z powyższym składam protest wyniku, również między innymi w związku z tym, iż pomimo mojego zapytania o informację publiczną do Sądu Okręgowego w Krakowie nadal nie otrzymałam negującej odpowiedzi, że Sąd Okręgowy w Krakowie nie jest firmą.
W przypadku nieuwzględnienia któregokolwiek z przynależnych mi praw i właściwej obsady sądu, podtrzymuję moje stanowisko w kwestii przekazania tej sprawy do sądu właściwego, który powstanie i osądzał będzie jako suwerenny Narodowy Sąd Polski w formie ławy przysięgłych w oparciu o artykuł czwarty Konstytucji. Według polskiej Konstytucji celem działania sędziów jest realizacja sprawiedliwości. Sędzia osądzający w cywilizacji łacińskiej, do której ja i przeważająca demokratycznie większość społeczeństwa polskiego przynależy, ma obowiązek pominięcia takich przepisów, które uniemożliwiają mu realizację sprawiedliwości i dobra wspólnego. Możemy o tym poczytać z książki Wojciecha Szurgota pod tytułem Prawo jako fundament cywilizacji łacińskiej w myśli Feliksa Konecznego. Cytat ze strony sześćdziesiąt dwa, cytuję. Sędziowie muszą kierować się zasadami cywilizacji łacińskiej. Podstawowe zadanie, jakie stoi przed sądami, to wydanie sprawiedliwego wyroku. Takiemu zadaniu może sprostać tylko sędzia cywilizowany na sposób łaciński. Nad kodeksy i prawo stanowione sędzia musi postawić zasady etyczne cywilizacji łacińskiej. Sędzia nie może stosować prawniczych wybiegów i gdy widząc, że wyrok wydany zgodnie z przepisami jest niezgodny z zasadami etycznymi, dokonać takiej wykładni przepisów, aby wydać w jego mniemaniu wyrok najbardziej sprawiedliwy. W takim wypadku sędzia powinien odwołać się wprost do wartości moralnych i te wskazać jako podstawę wyroku. Z kolei Javier Hervada w swojej książce pod tytułem Prawo naturalne wprowadzenie, strona sto siedemdziesiąt cztery, pisze tak. Kiedy ustawy pozytywnej, niezgodnej z ustawą naturalną, nie da się ukierunkować na ustawę naturalną przy pomocy wymienionych norm, trzeba ją uznać za nieważną. Ustawa pozytywna nie może przeważać nad prawami naturalnymi oraz rozumem naturalnym. Zawód prawnika nie polega na określaniu tego, co legalne, lecz tego, co sprawiedliwe. Koniec cytatu.
Uchylenie wyroku pierwszej instancji powinno nastąpić przede wszystkim z powodu wadliwości przepisu. To jest artykuł dwieście pięćdziesiąt sześć paragraf pierwszy Kodeksu Karnego, nie spełniającego de facto kryteriów prawa, które miałoby służyć dobru wspólnemu narodu polskiego, ani też sprawiedliwości i słuszności. Osądzanie mnie z artykułu dwieście pięćdziesiąt sześć paragraf pierwszy Kodeksu Karnego za tak zwaną mowę nienawiści jest niesprawiedliwe, bo niezgodne z realizacją dobra wspólnego przez sędziów. Ponadto artykuł dwieście pięćdziesiąt sześć paragraf pierwszy jest niezgodny z prawem jus oraz niezgodny z prawem lex. Cytuję. Jus oznacza prawo obowiązujące na mocy swej wewnętrznej słuszności. Inaczej jest to prawo rozsądku. Lex oznacza prawo obowiązujące na mocy autorytetu tego, kto je wydał. Inaczej jest to prawo władzy. Koniec cytatu. To jest z książki pod tytułem Podstawy doktryny prawnej autorstwa Bekhryt, Leszczyński, Łabieniec, strona dwadzieścia pięć. Dla zastosowania konkretnego przepisu prawnego musi istnieć uzasadnienie dla tego przepisu. Aby norma prawna, przepis prawny była w pełni wiążąca, czyli aby rzeczywiście gwarantowała realizację sprawiedliwości i zabezpieczała wartość konstytucyjną, jaką jest dobro wspólne Polaków, zgodnie z artykułem pierwszym polskiej konstytucji, to musi spełniać pewne kryteria. Z punktu widzenia prawa jus jest to sprawiedliwość i celowość prawa, a z punktu widzenia prawa lex jest to spójność, efektywność, proporcjonalność, sprawiedliwość. W świetle wymienionych kryteriów nie można uznać artykułu dwieście pięćdziesiąt sześć paragraf pierwszy do osądzania, bo przepis ten nie spełnia kryteriów przepisu prawnego ani z punktu widzenia prawa jus, ani z punktu widzenia prawa lex. Dlatego przepis ten nie może zostać zastosowany i powinien być w procesie pominięty jako nieistniejący. Z punktu widzenia prawa jus zastosowanie artykułu dwieście pięćdziesiąt sześć paragraf pierwszy nie gwarantuje realizacji sprawiedliwości ani słuszności, bo nie ma tam dookreślonych definicji słów faszystowski ani inny totalitarny ustrój państwa. A więc nie jest możliwa obiektywna ocena czynu, ani co komu i dlaczego się należy. Nie wiadomo, co ma definiować tak zwaną mowę nienawiści.
Artykuł dwieście pięćdziesiąt sześć paragraf pierwszy określa tylko, kto może stać się ofiarą, ale nie ma definicji znamion przestępstwa. Nie ma dookreślonych w prawie konkretnych działań, na podstawie których możemy kogoś uznać za ofiarę czy poszkodowanego. Zaś samo nawoływanie do nienawiści jest niemożliwe do stwierdzenia, bo nie można ze stuprocentową pewnością oceniać ludzkich uczuć. Sędzia, który próbuje oceniać i osądzać czyjeś uczucia, dokonuje nadużycia. Artykuł dwieście pięćdziesiąt sześć de facto daje funkcjonariuszom państwowym otwartą furtkę do nadużyć względem podstawowych wolności i praw człowieka. Skoro jest zatem tyle wątpliwości co do tej normy prawnej, to zgodnie z paremią in dubio pro reo, czyli jeśli są wątpliwości, to należy rzecz osądzić na korzyść oskarżonego, a więc ten artykuł dwieście pięćdziesiąt sześć pominąć, a wyrok uchylić. Ponadto artykuł dwieście pięćdziesiąt sześć paragraf pierwszy posiada sprzeczną z zawsze obowiązującym prawem naturalnym celowość, gdzie celem prawa jest dobro, zamiast w wyniku zastosowania artykułu dwieście pięćdziesiąt sześć paragraf pierwszy, natomiast, przepraszam, natomiast w wyniku zastosowania artykułu dwieście pięćdziesiąt sześć paragraf pierwszy poprzez de facto ograniczenie ludziom wolności słowa, jako efekt wygenerowane zostanie zło. Jak bowiem wynika z wystąpienia pana Tomasza Wróblewskiego na kanale YouTube pod nazwą Wolność w remoncie, pod tytułem Niewola słowa, cenzura istotą unijnego ładu, przedstawiam link oraz załączam to wystąpienie. Celem wszelkich ustaw mających ograniczyć ludziom wolność słowa jest zło, wygenerowane w wyniku zablokowania ludziom prawa do nieskrępowanej żadnymi karami za słowa wymiany myśli i poglądów, które są konieczne do rozwoju człowieka, czyli podstawowego prawa człowieka i przez to zapewnienia ludziom bezpieczeństwa, dobrobytu, pokoju i wolności. Dodatkowo stosowanie tego przepisu w osądzaniu spowoduje na przyszłość i jako skutek wzrost ekstremizmów i niepokojów społecznych, co jest udowodnione badaniami naukowymi. A więc de facto celem tego przepisu, tego artykułu dwieście pięćdziesiąt sześć paragraf pierwszy jest realizacja zła.
Tymczasem zawsze obowiązująca zasada prawa naturalnego mówi: czyń dobro, unikaj zła. Zatem przepis prawny, którego cel jest dla człowieka zgubny i przynosi negatywne skutki dla całej społeczności, nie może być realizowany. Dobro ludu niechaj będzie najwyższym prawem. Salus populi suprema lex esto. Z cytowanego wyżej wystąpienia pana Tomasza Wróblewskiego dowiadujemy się, iż w minucie dwudziestej drugiej w swojej książce pod tytułem Ocenzurowani Paul Coleman pisze tak. Enigmatyczne definicje mowy nienawiści sprowadzają się do zakazywania słów czy fraz, a nie do badania prawdziwości twierdzenia. Minuta dwadzieścia siedem. W swojej książce pod tytułem Hate Speech Nadine Strossen pisze tak. Zakazy mowy nienawiści z natury rzeczy prowadzą do nadinterpretacji, a ta do autocenzury i konsekwentnie do ograniczenia wolności słowa. Czy po latach karania ludzi za słowa możemy powiedzieć, że społeczeństwo jest bardziej pokojowo do siebie nastawione? Czy bardziej przyjaźnie jest nastawione do mniejszości? Otóż nie. Mówi o tym Tomasz Wróblewski w swoim wyżej wymienionym wystąpieniu w minucie trzydziestej. Cytat. Potwierdzają to badania przeprowadzone na Uniwersytecie w Oslo, gdzie uczeni wskazują, że ograniczenia wolności słowa sprawiają, że te nagromadzone żale w wyniku braku wolności wypowiedzi co najwyżej pogłębiają polaryzację i nie niwelują, ale zwiększają konflikt. Ekstremistyczne organizacje zamiast podkulić ogon, rosną w siłę, bo po obu stronach. Rosną w siłę po obu stronach politycznej barykady. Do podobnych wniosków doszli uczeni z UNESCO przy O N Z. Pod koniec badania uczeni stwierdzili, iż resentymenty będące efektem cenzury są znacznie większym zagrożeniem dla stabilności państwa niż nawet najbardziej wywrotowe treści puszczane na żywioł.
Minuta trzydziesta druga. Izraelski uczony Amichai Magen pisze tak. Demokracje, które chronią wolności polityczne, cieszą się potrójną przewagą demokracji. Doświadczają mniej radykalnych form przemocy, mniej protestów ulicznych czy nawet ataków terrorystycznych niż te demokracje z rozbudowanym systemem kontroli, ochrony mediów przed nadużyciami. Minuta trzydziesta druga. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku Nelson Mandela tak usprawiedliwiał podczas procesu sądowego użycie przemocy przeciwko reżimowi apartheidowi. Wszystkie zgodne z prawem sposoby wyrażania sprzeciwu wobec supremacji białych zostały nam odcięte przez ustawodawstwo i znaleźliśmy się w sytuacji, w której musieliśmy albo zaakceptować stały stan niższości, albo przeciwstawić się rządowi. Koniec cytatu. Jakże pasują te słowa do rzeczywistości w Polsce, gdzie w stosunku do Polaków od dziesięcioleci stosowany jest ukryty, ale istniejący apartheid polityczny, gospodarczy i społeczny. Z punktu widzenia prawa Lex, przepis artykułu dwieście pięćdziesiąt sześć paragraf pierwszy kodeksu karnego jest po pierwsze niezgodny z artykułem pięćdziesiątym czwartym Konstytucji, który nie narzuca żadnych warunków w wymianie myśli i poglądów. Ponadto jest niezgodny z artykułem dwadzieścia pięć ustęp trzeci Konstytucji, czyli z normami naszego prawa zwyczajowego wynikającego z naszej wiary od ponad tysiąca lat, w sensie takim, że ograniczenie wolności słowa blokuje dochodzenie do prawdy w wyniku wolnej, nieskrępowanej dyskusji, a prawda jest wartością podstawową wynikającą z naszej religii i czyni człowieka wolnym. Ponadto artykuł trzynasty Konstytucji zakazuje istnienia wszelkich partii politycznych i organizacji odwołujących się do metod totalitarnych. Próba stosowania cenzury i ograniczania ludziom ich wypowiedzi, również poprzez procesy sądowe, jest jedną z metod totalitaryzmu.
Po drugie, jak już na wstępie wspomniałam, każda wyłamniana po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku władza była wynikiem oszustwa magdalenkowego spisku przeciwko narodowi polskiemu i państwu polskiemu. A więc i wydawane akty prawne, szczególnie te, jak artykuł dwieście pięćdziesiąt sześć, dwieście pięćdziesiąt siedem kodeksu karnego, et cetera, mające na celu eliminowanie polskich patriotycznych elit i oponentów politycznych, nie mogą zostać uznane za wiążące prawnie. Mogą być jedynie ocenione jako przepisy legalizujące zbrodnicze praktyki zarządzającej Polską grupy spiskowców, żeby eliminować członków narodu polskiego i niszczyć ludzi, ale legalnie, to jest zgodnie z tak zwanym obowiązującym prawem. Podobnie jak czynili to Stalin i Hitler. Ta kwestia jest bardzo, została bardzo dobrze opisana w książce pod tytułem Sądownictwo w systemie totalitarnym w rozdziale Zabijanie? Tak, ale przy pomocy prawa. Jedną z zasadniczych cech nie tylko niemieckich systemów totalitarnych, eksterminacyjnych jest sformalizowanie zabijania i sprowadzenie tych czynności w ramy prawne. Czynności ludobójcze muszą być sformalizowane według przepisów i ustaw, za wiedzą, kontrolą i z polecenia władzy nadrzędnej, a nie samowolne i chaotyczne. Nie może być żadnej samowolki, bo się robi bałagan. Według starego niemieckiego powiedzenia wszystko, na przykład mordowanie, musi być według listy. Gdy ludobójstwo jest sformalizowane, dobrze uzasadnione, znormalizowane, skodyfikowane, pod kontrolą sumiennie wykonujących swoje obowiązki urzędników, prawników, referentów, protokolantów, księgowych, sekretarek, kierowców, et cetera i przebiega gładko, niewidocznie i bez bałaganu, według listy, nikt nikomu nie ma tego za złe. Nikt się nie czepia, chyba że oddziały partyzanckie, zwane niekiedy terrorystami lub bandytami lub ewentualnie kryminalistami. Koniec cytatu.
Wnoszę o całkowite uchylenie wyroku pierwszej instancji, bo godzi on w dobro powszechne, a jego następstwem, jak badania naukowe wskazują, mogą być bardzo negatywne skutki społeczne. W świetle artykułu pierwszego Konstytucji państwo, a w jego imieniu elity władcze, nie mają prawa do naruszania dobra wspólnego Polaków poprzez tworzenie przepisów, na przykład artykułu dwieście pięćdziesiąt sześć paragraf pierwszy, mający de facto za cel niszczenie człowieka, jego wolności, prawa do rozwoju, demokracji, a których zastosowanie spowodować może naruszanie pokoju, spokoju publicznego w przyszłości przez grupy ekstremistyczne z ludzi pozbawionych możliwości swobodnej wypowiedzi w wyniku terroryzowania i karania przez państwo swoich obywateli za słowa oraz w wyniku niedopuszczania pełnoprawnych obywateli do władzy we własnym kraju. Kumulacja takich wykluczonych ludzi, a w przypadku dostępu do władzy w Polsce wykluczenia całego narodu polskiego, może spowodować akty terrorystyczne oraz brutalną uliczną rewolucję, w której następstwie wprowadzony zostanie stan wojenny i totalitarna dyktatura. Czy takiemu celowi przyświeca skazywanie przez sędziów ludzi takich jak ja i innych za słowa? Mając wszystko powyższe na uwadze, jest w pełni zasadnym uchylenie wyroku z dnia dwunastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wydanego przez Sąd Rejonowy w Wieliczce, sygnatura dwa K czterysta pięćdziesiąt jeden przez dwadzieścia jeden, apelacja sygnatura sprawy cztery K A osiemdziesiąt jeden przez dwadzieścia cztery, Sąd Okręgowy w Krakowie. Dziękuję za uwagę, mówiła w dniu siedemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Teresa Garland.